Ej, ogólnie śmieszna sytuacja się wydarzyła. Nie włączyło mi się nagrywanie jakimś cudem. I się skrasz. Coś, coś dziwnego się stało. E, witam was w odcineczku <laughs> z Watch Dogsiku. Jak to się stało, że O B S stwierdził, że nie będzie nagrywał? Nie wiem. Ale aktualizacja była i to jest pewnie jeden z głównych błędów. Więc tak, witam i o zdrowie pytam. Jestem zdziwiony, że, że tak się stało.
I don't know. I just don't know.
O co tu chodzi? A, mogę sobie te drzwi otworzyć. I co dalej?
Yikes. Come on, man. Scared the piss out of me.
What? Po co mi te drzwi sobie otworzyć? I tamte. Nie rozumiem. Jakby... E? Nie wiem, co się stało. I teraz nie wiem też, co tu się dzieje, nie? Jakby... Jestem w takim ciężkim szoku. <laughs> Dobrze, że się skapłem w miarę wcześniej, nie wiem. W ogóle, że ja też nie spojrzałem, <laughs> że to się nagrywa, czy nie. What the fuck? Hmm. Hmm. Hmm.
Okay, I made it and I'm good to go. <laughs> Hey, Ray, no lie about the view.
I do not lie, my friend.
Uh-huh.
You two play nice. You ready, Ray?
Yep. Protocols are ready for you.
I'm gonna see what's up with that barge.
Tak, to jest ta brakująca cutscenka, która się nie nagrała. Nie mówiąc już o jakiejś tam potencjalnej jeździe. Hmm.
What's the plan?
If I read the blueprints right, and I know I did, it's got cameras that I can hack. I'm going for an inside peek.
And then what?
Hijack the shit out of it as soon as I figure out how.
That's crazy. I love it.
I want their main server, and that means bringing it closer to us. I'm going inside.
Hmm. Kurde, nie wiem, o co tam chodziło, nie? Z- zresetowałem tą misję z misją, że dowiem się, co ja mogę zrobić.
Come on, man. Don't keep us in suspense. What do you see?
Damn, they're not fucking around here. I see a lot of top-end hardware. I also see an admin terminal, but I'll need to snoop around and find some login credentials.
A po co mi dostęp tam? Aha, no szukałem dostęp do loginu.
I think I found the password.
You read Chinese.
It's a numerical sequence. Can't hurt to try.
No i tutaj klucz dostępu został zdobyty. I czy teraz poważnie na sto do... Nie no, o co tu chodzi? Jakim cudem? Nie rozumiem. Co ja mam w tym wypadku zrobić, ty? Tu jest jakiś znacznik. I co ja mam? Zdjęcie zrobić jakiegoś loginu? To skąd ja mam tego wziąć? No, okraść gościa mogę. O co tak chodzi? No, no i co? Ja gdzieś coś nie zauważam czegoś? <laughs> Nie wiem.
We have new hackers coming in, so we need you to get them ready. Show them how things are done. Get them what they need.
Nie wiem. Jakby... Ale nie wiem, o co chodzi. Odszukaj login do terminalu. Tu jest ostatnia kamera, którą mogę dotknąć. Tam jest jakieś coś. I jak ja mam tam dotrzeć, ty? Tu jest kamera. Nie? I czego ja nie widzę? Jestem w ciężkim szoku, nie? Nie mam pojęcia zielonego, o co tu chodzi. Co ja mam wykminić, to jest... Bo tym nawet nie pojadę, no gdzie ja mam tym pojechać? Chyba że też jestem ślepy. Nie otworzę tych drzwi, bo są zamknięte. Mogę to aktywować. Hmm. Tego nie przestraszę, otworzę mu drzwi.
Something's gone haywire.
No nic mu to nie zmieni, czemu drzwi będzie miało otwarte, czy... Chyba. Aha. Ma totalnie w dupie. <laughs> A. Chłopak weszedł na biurko. Z wrażenia. No i co? Czy coś da? On coś zrobi?
Nie wiem, on tam pójdzie, się przejdzie. Twierdzi, że ej, może bym coś zrobił? Tym faktem? Nie wiem. <laughs> No. <laughs> Nie rozumiem. Chłopcy tak... Czy ja tutaj mogę zrobić coś podobnego z czymkolwiek tutaj? Nie rozumiem. Nie ma drzwi. W dupnej kamerze. Hmm. No tu nie ma drzwi. Tych drzwi nawet nie mam dostępu.
Hey, hey now, someone here likes toys.
Josh toys or Sitara toys?
The kind that needs batteries, the kind I can control remotely.
Now you're just playing with me.
Nie rozumiem. O co? Dobra, chyba zauważyłem. A ty. Jestem na ty tak naprawdę głupi? Matko boska. Dobrze, że zauważyłem w końcu, ty. <laughs> Ja pizgam. Wiedziałem, że coś z tym robotem, ale nie wiedziałem, gdzie ja nim muszę pojechać. Pół roku później by było, ja. Matkie boskie.
Now this room looks important.
There are two anti-shoes.
This is why we love people who check that little remember me box.
If you're on the side of the law or a child, you're going to meet an auntie who speaks soft, broken English, like the worst kind of Hollywood stereotype.
I found a login name. I think I have what I need to access the ship's systems.
Just going to apologize for interrupting.
Sweet. Get yourself back to the admin terminal.
Just going to take up as little space as possible, arms to her sides, head bowed.
Dobra. Bombowo, chyba się udało.
I'm in.
Any idea how you're bringing the barge in closer to shore?
You should totally spoof the fuel gauges. Make them think they have a leak.
<laughs> Yeah, sounds good. Okay, I spiked the fuel gauges. Made them think they're low on fuel. They're coming in to gas up.
Nice! We've got a boat waiting for you at the Marin docks.
Bo bez szoku. Ja zbugowałem tego chłopa. Nie wiem, chłopa totalnie wyjebany.
Matko Boska, tyle męczy, nie? Tam trzeba było po prostu sobie wyjechać dronem. Dzisiaj nie myślę, pomocy. <laughs> Masakra. No, no nie, nieźle, żebym to odwalił, nieźle. <sighs> Nie wiem. Już. Oho. Ale coś tu się dziwnego dzisiaj dzieje, ty. <laughs> Znieważenie. A daj tam mi święty spokój. Może coś tutaj. List gończy. Potyczka gangów, wojna gangów. A może to? Ja bym tak sobie weźmiemy. Jakby... Dobra, chyba skończymy tą misję już bez przesady, tak mi się wydaje. Nie wiem. Szczerze mówiąc, to jakoś mi tu dużo nic nie robi. Ten, już się popisałem dzisiaj, kurde, inteligencję, więc nic to nie zmieni. <laughs> pięć minut z szukania. <sighs> Masakra. Jeszcze jakieś lagi, nie wiem. Trzymajcie mnie, bo wyjdę z siebie co na bok. <laughs> Otwieraj tą bazę. Gałganie. Dobra. Ech. Masakra. <laughs> Oh, god damn it. Dobra. Tu, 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 tu. Jeszcze jedne drzwi? Nie, to już się otwierają normalnie. A te? Tak samo muszę otworzyć, rozumiem. Dobra, kładzisko. Jakiś cichy ten kład, można by powiedzieć. A to nie oznacza, że umiem nim jeździć. Matkie boskie. A, jeszcze policja, zaraz się wpierdzielę w policjantów, to dopiero będzie cyrk. Albo wodowanie lekkie yy, kładem. Jak ta woda dziwnie wygląda. <laughs> Tak. Podejrzanie. Opa. Tup, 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 tup. Witam.
Retro, I lined this up for you.
Nice. You coming with?
This is all yours. When the barge comes in range, this'll get you there fast.
Aha.
<laughs> Bobby. Normalnie mogę nas nawalić jej jeszcze za karę. O, tylko dwa tysiące metrów. To będzie super przeprawa.
Marcus, I timed every barge hack with activity on the New York Stock Exchange. Every time, it matched up with periods leading up to volatile trading all the way back to two thousand seven.
two thousand seven? Wait, you saying the financial crisis was...
An early bellwether test to manipulate buying and spending patterns on an already susceptible market.
But how did the Auntie Shu Boys have access to it that early? Unless...
Unless they were given the access to it? Plausible deniability?
Maybe.
Jaka zajebiście szybka łódka w ogóle. To jest. Ale O P. Jak to zapierdziela, co to jest? What the hell? Normalnie prędkość światła.
I reached the barge.
Keep the line open. You're out there without a...
A.
Keep the line open. You're out there without a lifeline.
I promise not to drown. I'm going in. Wish me luck.
What's your plan? There may be hundreds of servers on board a ship of that size.
I need to hack the admin terminal to locate the server we want.
Hmm. Kurde. Że podjechał trochę, ale jak ja tam w drona wrzucę? Żebym dronem właśnie tam zajechał. Tylko że... Hmm. Jakby tutaj go, tutaj go, ten, tego tam. To tu bym sobie jakoś wskoczył i tam coś porobił. Dobra, no dawaj. No zajebiście. Nie wiem, czy ktoś tu przyjdzie, czy nie. Ale bo byłbym nim, bo będzie bezpiecznie. Zawsze można go szybko wycofać, nie? I to są jakieś schody do góry. Do góry, do góry. Tu, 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 tu. O, tutaj są. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry. Gdzie tutaj są kolejne schody do góry? O, w dupkę. O, w dupkę.
Dobrze nam poszło, nie ma co narzekać. No jeśli nie dostajemy, to nie mów mi takich rzeczy nawet. To teraz? What the fuck? Hmm. Kurczę, grubo. Odpierwiaskuj się od mojego skoczka, co ty chcesz?
Hey, look at me！咩聲啊？點解我要睇到啲咁嘅嘢㗎？呃，哇！我頂
Chyba. <laughs>
啊，唔好啊！ Oh wow！啊！
No, co jest? <laughs> Się wczułem tutaj normalnie w ten. A tu mnie się cała masakra. Tak, no elegancko nam się udało skoczkiem robić tutaj. Aha.
Ah, that should do. See if the back door is still good. I found the main server on this system, just need to physically locate it.
Mają problem. Do tego skoczka to go schowam. Jeszcze raz go wypuszczę.
What they describe as portable may not be what you're thinking.
Oh? How big you think this thing is?
Industrial size.
I'll keep the line open.
<laughs> Dobra, elegancko. Jedno załatwione, to teraz drugie. Du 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 du. Du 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 du.
Found the server. How exactly am I getting this off the boat?
The blueprints you found show a service elevator shaft.
Hmm.
They say that shaft is a bad mother.
Shut your mouth!
I'm talking about elevator shaft.
<laughs> I can dig it.
Get the server up on deck and we'll take care of the rest.
Przewieźć przy użyciu wózka widłowego? Aha. Jedziemy, tylko się nie wywalić. Oj. Coś mówiłem o niewywalaniu się, ok. <laughs> Uwaga, uwaga, uwaga. Iu. Brum, brum. A no już widać, się nie wywalimy. Oj, lagi. <laughs> No, co jest z tymi grami ostatnio? Trzymajcie mnie. Masakra. Ja się przestraszyłem, że za coś zginiecie.
Shit, that's not good. What's the plan?
I'm almost there.
Josh, what the fuck?
Watch the clock.
A co, co mam zrobić? Hmm.
I'm twenty-nine seconds away.
Damn, man.
What? I like to be punctual.
Oh my god.
Nie wiem, jestem w takim miejscu, że jak ktoś tu przyjdzie, to będzie naprawdę cud. Nad Wisłą.
Where are you?
You should see me right about now.
What am I looking? Holy shit, that's no moon. <laughs> Is that your drone?
Surprise! Custom built for us.
Wróć do serwera. E, bo... <laughs>
Marcus, where are you? You need to hook up the server to the drone.
Drone? Wait, never mind. Fuck it. Be right there.
Czekaj, jak to? Co ja muszę zrobić? Aha. Że the fuck? Jak ja mam to podpiąć? Jak? E? <laughs> Nieźle, nieźle się bawią tam chłopaki. Ja oczywiście nie mam tego cichego pistoletu, wiem, bo po co? To za zakłócenie komunikacji, kurwa, taser. No i co? Chyba trzeba się przejść. Du, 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 du. O, o. Dobra. Nie interesuj się, kociej mordy dostaniesz.
Aha. O co chodzi? Halo? No? Co ja mam zrobić? <laughs> Nie wiem.
Fuck! Oh, God. Oh, shit. Stop fucking down. Oh, God. Okay.
<laughs>
Okay. Oh. What? Fuck. Hey, yo, Josh, man. How many times have you flown this thing?
No fajna ucieczka. Fajna misja, fajnie się udało. Bez większych komplikacji.
You know, Michelle, we're just glad that these hackers were finally brought to justice. It frankly shows a flaw in the system, from the submarine cables to the spying and sabotage by groups like DedSec.
Hmm.
Now, I will tell you this. Blume is working on a product that will eliminate this problem.
Fucker gave the hackers bellwether access so they could test it for him.
And the one announcement, but we both know how crazy these P R people can be, right?
Then spun the attack as a vulnerability on the submarine cables. Gotta hand it to the asshole.
Thanks for your time. I gotta run.
You know more companies are gonna sign up for Blume's satellite pipeline.
Okay, so we release everything we have on Dušan, okay? Let the public hang him like they did fucking Mussolini.
Breaking his neck isn't the answer, man.
Well, sitting on our asses isn't either, okay? No, but for once, what I want you to do...
Shut up! He's baiting us. Think.
He's trying to neutralize us one last time as a threat. And we are a threat. We agreed, all of us, to play this thing out on our own terms. Has that changed? Good. We almost have everything we need to hurt him permanently. So let's all get back to work and let's bring this thing home. Hmm? All right.
No i perfekt. W ogóle mi wpadł pomysł nazwy tego świetnego odcinka jako, nie wiem, Tytanic, nie? Śmiesznie był ten statek. Myślałem, że będzie gorzej, nie? Myślałem, że będzie trudniej. Tym, tym. Ale na szczęście jakoś szybko poszło. Więc zobaczymy sobie, czy jeszcze będzie jakiś ten pipirpapu, jaka scenka czy coś, czy nic nie będzie, jakieś gadańsko potężne czy coś. Nie będzie? Będzie? Nie? Tak? Hm? Czasami są, czasami nie, czasami są jakieś wiadomości, jakieś duperele, pipiripapu. Nie wiem. Bo nie chce mi się po co wychodzić, nie? Jakby. Chyba nie będzie. Wydaje mi się, że tym optymistycznym jakże akcentem po eleganckiej misji i po lamie, której została dokonana, żegnam się z wami. Trzymajcie się, miłego dzionka. Adios, bye bye.